You ever love? Ooh, baby, do you know that's what? Ooh, heaven is a place on earth. They say in heaven, love comes first. We'll make heaven a place on earth.
Cześć siemanko, witajcie, z tej strony TheDawidGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem z serii Od Starowsi do Nowości Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcinku kolejne mamy prace wrześniowe, można powiedzieć jesienne. I co my tutaj mamy, co wy tutaj na samym początku widzicie? Mamy dzisiaj akcję wapno. Akcję wapno w takim stylu, że po prostu wapno przyjechało do mnie w big bagach, nie będzie sypane normalnie tym, tylko w big bagach. Nie miałem gdzie tego rozładować, że to tak ładnie jakoś na czymś było, to pożyczyłem szybko od Adama tą naszą tutaj taką ma platformę. No i nie zakupiłem, tylko również od niego, jak kiedyś używał, może od niego to w końcu kupię, bo on już tego nie używa, taki chwytak po prostu do ciągnika, do tych big bagów. RCW pożyczyłem chyba od Marka, bo to już było ze kawał czasu, chyba z miesiąc temu ono już u mnie stało, bo miałem wcześniej dawać wapno, ale jednak stwierdziłem, że wapno dam tylko na to pole, więc RCW tutaj piątka jest już nasypana trzema workami, bo sprawdzałem, zetorek podpięty. I co? Lecimy se z wapnem dzisiaj na tym całym polu po skoszeniu tej całej soi, później se lecimy z gruberowaniem najprawdopodobniej po tym polu. I co jeszcze? Co jeszcze z takich ważnych informacji to, że mamy tutaj sobie wysypałem tą soję, już wam pokazuję. O, tutaj jest wysypana soja, a to żeście chyba na odcinku widzieli. I gruber postanowiłem, że u nas zostaje. Tak im napisałem, tylko że powiedziałem, że jakiś miesiąc czy tam dwa wpłyną pieniądze, bo oni chcą za to chyba 11 tysięcy czy coś koło tego, a nas po prostu nie stać jeszcze, więc po prostu po sprzedaży wszystkich plonów zapłacimy im za to. Bez zbędnego tutaj gadania odpinamy sobie wszystkie pasy. Pięknie, ładnie tutaj sobie odpinamy. Dobra, i sobie ciśniemy z ładowaniem. Teraz pewno będziecie, jak będziecie zwracać uwagę na datę nagrywania odcinków, to zauważycie, że nagrywam na zapas, bo za jakiś czas mnie po prostu nie ma. No i przez to trzeba ponagrywać sobie te odcinki na zapas. No patrzcie, jaka to jest wygoda. No tak, pięknie, ładnie sobie bierzemy masejek, na szczęście bez problemu sobie daje radę. Z tonowymi miał trochę ciężko, lekko, bo podnosiło, więc postanowiłem, że będę się bawił i I pojawią się tutaj po prostu takie 500 kilowe. Już wiem, że muszę po prostu cofać, nie tak nakręcać i będzie o wiele, o wiele wygodniej. Widzicie, podjeżdżamy, wajcha się przekręca i teraz widzicie po kołach, jak się koła unoszą do góry, bo po prostu ciężar schodzi z kół i tyle. Opuszczamy sobie, dajemy sobie dwójkę i jedziemy po następne. Nie będę wam zawsze tego pokazywał, będę albo wrzucę timelapsa, oj sorry, bo żem kliknął guzik od GPS-a, albo będę wam wrzucał timelapsa, albo po prostu wycinał. Będziecie widzieć na początku, jak to wygląda i tyle. Dobra, i teraz po prostu cofamy, bo i tak to wyjdzie szybciej niż ja mam tam dojechać i nakręcać, chociaż jeszcze spróbuję nakręcić w jeden sposób, ale to za chwilę, jak weźmiemy sobie następnego po prostu Big Baga. Dobra, pięknie niech się sypie, chyba 3 tony wchodzą z tego co pamiętam, więc zobaczymy. Z tego co mi Marek mówił, to on jest ustawiony tak, że trzeba zadupcać nim cały czas 20 na godzinę, bo wtedy wysypuje idealnie i nie sypie za dużo, bo on po prostu ma ustawiono jakąś dawkę, no i tej dawki, oj sorry, i tej dawki po prostu on się trzyma, nieważne ile my jedziemy, więc musimy cały czas jechać te 20 na godzinę, dlatego właśnie wolałem podpiąć Zetora niż Masejka. Dobra, zrobimy sobie tak. I teraz sobie cofniemy i to też jest w miarę szybko. Dobra, niech się tu wyładowuje następny woreczek. Czemu mi się, ja chcę to podnieść, tak. To możemy zwinąć, bo jeszcze to ramię wam pokażę, może się rozkładać w tą stronę, więc jeżeli będziemy mieli to ramię i będzie przyszłoby jak kiedyś gdzieś nam coś załadować, teraz jakby było to ramię, no to do rozsiewacza albo do takiego właśnie siewnika, jak przyjechał wtedy do nas na testy od Agrosieci, no to bez problemu. Ale no wtedy ja nie wiedziałem, że jeszcze takie ramię ma Adam, no i jak pojechałem do niego po tą przyczepę, to on się mnie pytał, a czym będziesz to ładował, jak będziesz Zetorem chciał. Ło! Kurna, patrz tak, jakżem wyrwał Maseja na dwa koła. On się pyta mnie po prostu, czym ja mam zamiar to ładować, a ja mówię, że jeszcze nie wiem, nie przemyślałem tego, a on po prostu mi to użyczył. I tyle. Dobra, wyładowujemy sobie następny, teraz będzie wszystko, nie, dobra. Więc co, teraz co opuszczamy tu, opuszczamy na podnośniku, dobra, i woreczek, oj, bo musimy opuścić tak, ale woreczek trochę do góry, dobra. Będzie git, tak może stać. Jemu się chyba nic nie stanie, dobra. Wsiadamy do Zetora, 5 minut aż zajęło mi ładowanie, rany boskie. Dobra, jedziemy, zobaczymy też jak to będzie szło, mam nadzieję, że mi nie braknie tego wapna, bo mam chyba jakieś 10 ton, więc jeżeli braknie, no to zrobimy później kultywatorem ile będzie zwapnowane i tyle.
Ale dobra, te 20 na godzinę sobie będziemy ciskać cały czas. But w podłogę, bo tu chyba szybciej się nie da. Nie, on ma 20 na godzinę. No i tyle sobie będziemy po prostu cisnąć trójkę i but w podłogę. I mam nadzieję, że mi tu po prostu tego wapna jak najbardziej starczy. Tak jak mówię, teraz będę chciał odcinki nagrywać na zapas. I co jeszcze chciałbym porozmawiać na temat właśnie odcinków. Odcinki będą tak, że teraz przez mój wyjazd to najprawdopodobniej będą tylko i wyłącznie odcinki z Od Starowsi lub może jeden albo dwa z odcinki z Rolnik z Brzozówki. I w moich planach jest tak, że będziemy tak, Od Starowsi, główna seria, o której zacząłem, która najbardziej wam się podoba i tak dalej, będzie główna na kanale, najwięcej jej będzie. Później drugą serią, którą jeszcze dopiero będziemy tak jakby, w sensie ogólnie mamy wszystko już mniej więcej, ale zaczniemy ją wrzucać i nagrywać dopiero jak wrócę ze swojego wyjazdu z wakacji. No to wtedy to będzie oczywiście seria na multiplayer. Nie wiem, czy już mogę mówić z kim, pewnie się domyślacie, ale po prostu jak pogadam i powiem, uzgodnimy, że już możemy ujawnić z kim i tak dalej, no bo mi się wydaje, że mówił już, ale to nie wiem, nie sprawdzałem, nie wiem do końca, czy już mogę mówić, czy nie mogę, więc po prostu nie będę mówił jeszcze, ale myślę, że się domyślacie. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, o kogo chodzi. A ja widzę, że w dwie strony nam nie starczy tego wapna, bo już mamy zaraz koniec. Więc no tak to wychodzi z tym wapnem, no objechaliśmy se, no niby to nie jest pojemne, zrobiliśmy trochę tego pola. Trochę zrobiliśmy, ale też nie za dużo. Dobra, ja się trochę dalej po prostu odsunę teraz. Stanę tu, może tu będę po prostu masejkiem co nakręcał i tyle. Dobra, gasimy i odpalamy i lecimy dalej z ładowaniem. Dobra, dwójka, podnosimy do góry. W ogóle masejek niedługo 20 motogodzin będzie. W Zetorze w ogóle też sprawdzę, bo nie mam pojęcia, ile on ma. To się musimy przekonać, bo nie mam pojęcia. I tyle. Dobra, tu ma... A nie, bo ten torami się przecież wysuwa, to tam dosięgnę później te. Się tak zastanawiałem, jak ja to zrobię. Dobra, bo ja to oczywiście zanim to, no to ja ładowałem jeszcze turem na tą przyczepę. Bo załadowałem i później zastanawiałem się, jakby to tutaj zrobić, jak żeby masejek ładował. No i tak właśnie Adam mi tu mówi, zaproponował takie coś, że mi użyczy. No to ja się oczywiście zgodziłem. Teraz czekajcie, ja se to wysunę i będzie, widzicie, łatwiej, bo jak ja se tak nakręcę, to to już się będzie tutaj sypało. Nawet se jeszcze to a nie, to już się nie da. Nie da, po prostu trzeba opuszczać i tyle. Dobra.
Jedziemy dalej po następne kolejne worki, żeby zabrać je tutaj. Co jeszcze? W tym sezonie nie mam pojęcia, ile zarobię. Ogólnie plany chyba już wiecie, gdzie co chciałem siać, bo chciałem siać na polu tym takim 108 i 109. Tam będzie jęczmień na pewno. Na tych polach tutaj dwóch macie rzepaki, to już wiecie o tym. I się tak zastanawiam tylko, co ja miałem siać właśnie na tym polu, ale chyba owies. Chyba tu miał być owies, więc napiszcie w komentarzach, kto pamięta, bo ja mówiłem w odcinku, tylko że sam już nie pamiętam, bo dawno nie nagrywałem, bo nagrywałem na zapas. Napiszcie mi po prostu, co ja miałem zasiać tu, ale wydaje mi się, że owies, więc owies najprawdopodobniej tu zasieję i tyle. Też muszę, kurczę, poprosić Adama, żeby mi przyjechał i zebrał kamienie. Jeżeli nie przyjedzie, no to będzie problem, bo muszę te kamienie zebrać, jest wrzesień, a ja bym chciał zasiać sobie plony. Też mi napiszcie, bo to jest dla mnie ważne, czy jest jakaś różnica, czy się zasieje wiosną, czy się zasieje jesienią. Wiecie, czy tu lub tu będą większe plony albo coś, bo w realu no zimowe zawsze trochę lepiej oddają, więc przez to mnie zastanawia, czy farmingu aż tak to dopracowali, czy nie za bardzo. Więc to jest też ważne, co bym chciał tutaj się o was zapytać. Dobra, do góry. Ale na szczęście z tego co wiem, no to tutaj Adam mówił, no to olej mamy ten sam, więc o to się tutaj nie martwił ani ja, ani on, że się tutaj coś wymiesza. Po prostu jak są te same oleje, no to bez problemu można używać. Więc fajnie, więc wszystkie jego, bo on wlewa jeden olej, więc wszystkie jego maszynki będę mógł sobie używać bez problemu. W RCW też był ten sam olej, więc większość widzę, że ludzi daje ten sam olej po prostu najbardziej co uważa. On też nie jest za tani, nie jest za drogi, jest taki po prostu idealny, wypoziomowany na samym środku. Dobra, tu se dojeżdżamy kolejnym Big Bagiem. Pięknie, ładnie wyładowujemy go. Dobra, wyładowuj się. Dobra, niech się ładuje i trochę to monotonne, wam powiem, bo trochę to zajmuje. Coś mi się tak wydaje, że mi nie starczy tego tutaj wapna. Tam jeszcze leży moje jakieś stare. Najwyżej ja sobie je po prostu no, załaduję i skończę. Nie będę już kupywał wapna. Za wapno jeszcze w ogóle muszę zapłacić, bo jeszcze nie zapłaciłem, bo nie przyszła mi faktura, ile za to będzie. Ale myślę, że no nie za dużo tam. 2000 maksymalnie. Łoch! Kurna.
Też masejka to podniosło. Ogólnie nie pamiętam, muszę sobie zobaczyć, jak w zeszłym sezonie, czy tam nie zeszłym, ale po prostu w kilku sezonach temu wapno po prostu brałem. No to czy, które po prostu ja, ile płaciłem za wapno? Wydaje mi się, że no niedużo, bo wapno jednak to jest tania rzecz. W sensie no tania, no bo to się daje też tak 3 tony załóżmy na hektar. No to się daje 3 tony na hektar, a ja już 3 tony dałem na dwa przejazdy, więc no taki jest farming, no ale dobra, mniejsza z tym. Po prostu nie mam pojęcia, ile to się daje, a wiem, że to nie jest drogie, bo tam ileś złoty za tonę to tam niedużo. Dobra, teraz już pięknie, ładnie. Dobra, sobie podjedziemy do przodu, opuścimy sobie to tu i zostawię na podnośniku. Masejek chyba dobry podnośnik mam, mam nadzieję, że nie spadnie tylko. Dobra, trójka i jedziemy dalej. Idziemy sobie na początku zrobić ten przejazd, który tutaj nie skończyliśmy i potem ciśniemy sobie już kolejne. Dobra, pięknie już tu włączone w locie, żeby jak najmniej tylko tego wapna tutaj było. W sensie no było po prostu, że nie zamulić traktora za mocno i żeby poszedł jak najszybciej. No i widzicie, już 300 kilo se poszło na taki przejazd. Więc no nie za fajnie, nie za fajnie, no ale tak to już po prostu z wapnem jest, no i z tym po prostu rozsiewaczem. Jakby rozsiewacz był pewno inny, bo jak teraz stwierdziłem, bo ten rozsiewacz miał być do Masseya, ja go brałem typowo do Masseya, ale jeżeli teraz z Zetorem, to mogę trochę większy wziąć, by może aż tak nie rozrzucał, nie wysypywał tego wapna dużo, no naprawdę ten rozsiewacz wysypuje i to od groma wapna, od groma po prostu, więc dlatego właśnie no ciężko się z nim jeździ, ciężko się go używa, bo dużo wysypuje i trzeba szybko ładować, on też nie jest pojemny. Jakby miał tą 5-6 ton, no z tymi nadstawkami, tak jak w 19 był, no to fajnie, spoko. Ale no jak on ma 3 tony, no to widzicie, ubywa to mega, mega szybko. Fakt, no to pole też nie jest małe, bo jest dosyć długie, no ale na 5 metrów i ubywa nam to na 500 w dwie strony, w sensie w jedną stronę, no to całkiem, całkiem jest sporo. Dobra, i teraz widzicie, dojadę tam i mamy w ogóle 15 minut już odcinka, więc ten czas ucieka. W ogóle telefonu zapomniałem wyciszyć, więc sorry. Już to robię. Dobra, jazda dalej. Widzicie, teraz mi się trochę zjechało albo coś, no tak to jest, nie ma co tu ukrywać, no ale tak to jest. O, w ogóle Zetor jest jeszcze bliżej, bo ma 19,5 motogodziny, więc mega, mega fajnie. Dobra, ciśniemy sobie dalej. A może starczy? Tak myślę. Bo ja mam tam 9600 chyba dokładnie. Teraz jak jeszcze sobie wyładuję tutaj. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Teraz bierzemy sobie następny. I co, ja wam już tu nie będę przeciągał, że kolejnym ładowaniem tego, więc po prostu widzimy się, jak ja już to załaduję. No i widzimy się już po krótkim cięciu, po prostu załadowałem sobie, zostały mi chyba 4 worki, więc jakieś tona 800, a nam tyle zostało, więc myślę, że na styk nam starczy, ewentualnie gdzieś nam tony braknie, może półtora, ale to już dosypię tego starego wapna, żeby nie było. Największy, najdłuższy kawałek tutaj właśnie jest zrobiony, teraz tylko ten tutaj zabawa z tym tutaj takim mniejszym. I właśnie na takim czymś idzie najwięcej wapna. Ja dużo nie biorę, a widzicie, ono ubywa cały czas tym samym tempem, więc przez to najwięcej właśnie traci się na takich rzeczach. Tu się teraz dosypia, a to tak nie zadziała. Sorry za te drzewa, nie wiem, co się dzieje, dlaczego to tak jest. Jeżeli ktoś wie, to może napisać w komentarzu, dlaczego to te drzewa tak wariują na wrześniu i październiku. Bo w listopadzie chyba nie wariują i no i w sierpniu one też jeszcze nie zmieniły koloru. No więc jeżeli ktoś wie, to może dać znać w komentarzach, dlaczego one tak wariują. Nie no, myślę, że mi starczy tego wapna. Powinno starczyć, bo tu mi została tona i tam została tona 800. No, powinno starczyć, bo to już takie długie teraz nie jest. Więc fajnie, fajnie. Więc jeżeli się uda, że wymierzyłem to idealnie, no to po prostu następnym razem 10 ton będę wiedział, że na to pole trzeba poświęcić wapna. I myślę, że 10 ton to taki tysiaczek i za to wapno i tyle. Dobra, pięknie, zaraz się tu wszystko nam wysypie i będzie bailando i będziemy mogli sobie cisnąć po gruber, żeby po prostu skończyć to pole i zgruberować. Zobaczymy też, czy kamienie będą, czy ich nie będzie, więc fajnie. Dobra, pędzimy sobie po następny towar. I co? Ja nie chcę tutaj też, mówię, mega przedłużać, bo ja chcę dużo rzeczy na odcinku teraz zrobić, więc ja sobie to już skończę i widzimy się, jak będę podczepiał gruber. No i ja sobie właśnie, jak widzicie, skończyłem całe rozsiewanie wapna. Co mnie zdziwiło, zostało mi jeszcze 600 litrów, więc gdzieś sobie po prostu to wyładuję, ale to już poza odcinkiem. Teraz se cisnę odczepić oraz zaczepić sobie naszego tutaj runera, grubera. Nie wiem w sumie nawet, czym to się różni, więc dlatego właśnie tak mówię, albo to, albo to, zależy jak to woli. Kurdel, że się za mocno rozpędziłem na tej czwórce.
Dobra, podczepiamy sobie już trochę, widzicie, obdarty, no ale no to nie ma co, po tych kamieniach, co on tam robił, no to nie ma co się dziwić. Dobra, podczepiamy i jedziemy sobie troszeczkę pogruberować. Zobaczymy, jak to będzie szło. Mam nadzieję, że będzie dobrze szło. Jeżeli będą jeszcze również tam kamienie, no to wtedy myślę, że z tych kamieni coś będzie trzeba działać, co tu będą, żeby później wapno zrobić. Zobaczę, zobaczę, ile w ogóle tego wapna, ile trzeba kamieni, a ile się dostanie na przykład 1000 kamieni, te tonę, to po prostu ile się dostanie wapna. Jeżeli wy już wiecie, to napiszcie również w komentarzach, warto. Po prostu nie będę musiał szukać ani nic. Ale chyba nie będzie kamieni. Z tego, co mi się tu wydaje, no to co widzę, kurde, ciężko ma skręcić, mocno się wbił w ziemię. Ciężko ma skręcać, no widzę, że te drobniutkie kamienie ewentualnie. Ale widzicie, robotę to robi masakryczną. Teraz widzicie, orki chyba w tym sezonie żadnej nie było, ale no będzie orka w innych sezonach, po prostu no jak już jest taki bezorkowiec, no to można nim tutaj wlecieć. Nie będę już tutaj talerzówką wleżał, jak on sobie tutaj daje radę bez problemu. Talerzówką to właśnie po rzepaku można i później bezorkowcem i tyle. Dobra. My sobie teraz ustawiamy się tak. I tutaj but w podłogę, jedziemy. Jedziemy, zobaczymy. Teraz tak, dwójką idzie, a trójką pójdzie w końcu, czy nie? Nie, nie pójdzie na tej trójce, muli go za mocno. No dobra, co, dajemy sobie kamerkę do środka i ciśniemy sobie. Fajnie, fajnie to idzie, bo ja lubię właśnie takimi maszynkami, co prawie są jak ciągnik. Mega fajnie lubię robić, zetorek jeszcze pasuje idealnie wprost bym rzekł z naszym tutaj tym gruberkiem, więc przez to stwierdziłem, że se go zakupię. Z Grażyną gadałem, czy tam Haliną, już w sumie zapomniałem jej imienia, ale chyba Halina to była. Mówi, że kup, jak masz pieniądze, to kup, będzie fajną robotę robiło, więc zakupię to, w sensie no już jest zakupione, już jest podpisane wszystko, mam wyznaczony termin, do kiedy muszę po prostu zapłacić, a jak nie, no to mi coś zabiorą. Jak mi się komornik doczepi i mi coś zabiorą. Ale nie, po prostu po sprzedaży od razu wszystkich plonów pojadę lub te do banku, zrobimy przelew i tyle. Przelew albo pojadę po prostu osobiście wręczyć te pieniążki, te 11 tysięcy, czy tam nie pamiętam dokładnie na fakturze, mam dokładnie ile za niego, bo to nówka oczywiście jest, gruberek, czy tam runerek, więc dlatego właśnie tyle on kosztuje. I tak nie jest to, myślę, dużo, bo 11 tysięcy za taki ten, Ostatnio widziałem na odcinku ostatnim u Matiego z Odnędzy, co zakończy pierwszy sezon, że 11 tysięcy dał za przyczepę. Czy tam dwa, nie, dwa, on ma 11 ton, a 12,5 tysiąca dał. To szczerze według mnie nie jest dużo kasy, bo jednak przyczepy no to chodzą po dużo, a jeszcze HW, no to one też są w miarę dobre przyczepy, stare dobre przyczepy. Więc one też mają swoją cenę po prostu. No przyczepki, które ja będę chciał kupić za jakąś przyszłość, no to będą, wam powiem tak, 13-tonowe i to będą dwie. Więc 13-tonówki w kolorach czerwony spód, zielony, zielona góra, więc możecie sobie już myśleć, szukać marki, jaka to będzie przyczepa i dawać znać w komentarzach. Kto zgadnie, to po prostu mu odpowiem, że zgadł, albo po prostu, że nie zgadł, albo coś w tym stylu. Albo jeżeli po prostu dużo osób zgadnie, no to napiszę jaka, jeżeli zgadnie jedna osoba, no to po prostu w jakiś sposób to mu przekażę, że zgadł albo coś. Nie wiem, tak sobie po prostu teraz wymyśliłem, więc zobaczymy. 3 metry, a jednak mi się wydaje, że fajnie to robotkę robi. Fajnie, ja lubię takim sprzętem, mówię, robić. Szkoda tylko, że to pod ukosem robię, bo fajniej by się to robiło, jakbym prosto jechał. No ale prosto się niestety w żaden sposób tu nie wymierzę. To pole takie jest i takie już musi zostać. Więc na takiej zasadzie po prostu pięknie se ciśniemy dalej. No bo jakbym miał jeździć prosto, to ja bym na pewno GPS-a włączał. Ale no w Zetorku nie mam GPS-a, w tym traktoru, który nowy kupię. Teraz jeszcze już nie wiem w końcu, bo myślę, że jeżeli będę miał kasę odłożoną i będę go chciał kupić, no to po prostu wam powiem 3 traktory, które bym chciał, a wy po prostu zadecydujecie, który według was by najlepiej pasował na moje gospodarstwo. Jeden traktor jest taki nowszy, drugi traktor, ogólnie dwa traktory mniej więcej są takie nowsze i jeden będzie trochę starszy, ale to chodzi o wygląd, bo ja tam w rok produkcji się nie bałem, tylko tak wyglądowo, więc na takiej zasadzie będę się po prostu zastanawiał, jaki traktor będzie tutaj najlepszy, no i wy będziecie mogli mi pomóc w ankiecie, żeby zadecydować również ze mną. Nie mówię, że jeżeli wy wylosujecie tego, ale on mi się nie spodoba, no to po prostu go wybiorę, ale po prostu żebyście mi pomogli, doradzili, dlaczego akurat on, więc na takiej zasadzie po prostu wrzucę ankietę na przykład na kartę społeczności i tam będą te trzy ciągniki, chyba spróbuję to ze zdjęciem zrobić, bo ja tego nigdy jeszcze nie robiłem, więc spróbuję to z tym zdjęciem zrobić, a wy będziecie musieli napisać w komentarzu jeszcze, dlaczego według was ten traktor by pasował idealnie, żeby to nie było po prostu, że a sobie wybiorę, tylko Będę zwracał uwagę tylko na osoby, które napiszą w komentarzu, dlaczego warto wziąć tego i tego traktora, a dlaczego nie warto brać innych. Więc na takiej zasadzie nie wiem, ile minut mam, nie mam pojęcia, więc myślę, że sobie jeszcze przejadę w jedną i w drugą stronę i będziemy kończyć ten odcinek. Bo teraz te odcinki, no nie wiem, jakie długie będę robił, ale po prostu no chcę, żeby miały od tych 20 do 30 minut, te 25 się trzymać z tymi cięciami, żeby było i po prostu wtedy po prostu, że on też ten plik tyle nie ważył, no bo jak teraz mam nagrywać na zapas, no to tego miejsca potrzebuję, więc dlatego właśnie muszę filmy troszeczkę krótsze nagrywać, wymyślać więcej prac albo po prostu więcej cięć robić. Nie wiem jeszcze, zobaczymy, bo teraz mamy 26. Dzisiaj chcę nagrać minimum 2 odcinki, więc nagram sobie na 28 i na 30. A potrzebuję jeszcze później drugi, czwarty, szósty, ósmy, dziesiąty. No muszę jeszcze nagrać, muszę nagrać ogólnie 7 odcinków na 7 do 7 lub 8 odcinków na zapas. Więc na razie mam pierwszy, więc już zaczynam. Więc, ale to jeszcze widzicie, takie prace teraz, to poza odcinkiem to chwilę mi to zajmie. W następnym odcinku, nie wiem, myślę, że ogarniemy sobie siewy. Siewy będziemy robić i po prostu, bo tak się zastanawiam, czy siewy właśnie, bo owies się sieje, ja jeszcze właśnie sprawdzę, owies się sieje wiosną, jęczmień też. No to może bym zasiał sobie to i to wiosną, na wiosnę, żeby był odcinek też z siewów. A jeszcze w następnym odcinku po prostu będzie, jak to się mówi, wywóz już plonów i zarobek. Bo nas trochę czeka wywożenia, trochę rzeczy jest do wywiezienia, więc po prostu dlatego myślę, że się taki odcinek fajnie by przyjął. Też jak jeżeli będzie odcinek z tego wywozu, no to nie mam pojęcia, co na nim oprócz tego wywozu zrobić, bo to będzie wywóz, będzie, już wam mówię, pszenica będzie w lutym. No i w lutym co ja zrobię? Nic nie zrobię. Więc dlatego właśnie tak myślę sobie, że po prostu będzie taki odcinek z wywożenia, nie będę się spieszył, wtedy nie będzie cięć ani nic i sobie po prostu wywieziemy wszystkie plony i tyle.
Dobra, ja tu mam 10 minut, więc do tamtego czasu jeszcze dorzucę te 10 minut i myślę, że już idealnie będzie. Tu sobie muszę dorobić. I co, widzowie, o, moje mordki kochane. Ja wam pięknie dziękuję, że tak pięknie zaparkowałem se Zetorka, ale on pięknie wygląda w tych krzaczkach. Zobaczcie. Pięknie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że tu minimum 50 łapeczek w górę zostawiliście. Jeżeli nie, to zjedź na dół, zostaw łapkę, zostaw suba, bo lecimy po 2700 subów. I zapraszam jeszcze do Matiego na kanał, bo u niego wbijamy suby, aby dostać save od Agro koledzy. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!